Ktoś kiedyś powiedział, że w życiu najważniejsze jest samo życie. Właściwie to nie ktoś, tylko teraz pamiętam, Jacek Sadowski, on jest basistą zespołu Leszcze. Jest chory na cukrzycę i powiedział, że de facto ta choroba przemieniła go, bo był kiedyś bardzo leniwym człowiekiem, a teraz jest pracowity i szczęśliwy. I kiedy wychodzi na scenę, to wcale nikogo nie obchodzi. On wie, że nikogo nie obchodzi to, że on ma dzisiaj gorszy dzień albo że mu cukier skacze. On po prostu daje z siebie maksa. I ten chłopak mi zapadł głęboko w pamięci, bo on już tak ma tę chorobę 27 lat i to nie jest dla niego problem. To jest dla niego sytuacja, z którą sobie dobrze radzi. On po prostu z tym żyje. I właśnie powiedział, że po tylu latach obłaskawiania tej choroby wie, że najważniejsze w życiu jest samo życie. I to jest bardzo piękna rzecz. I właściwie tę książkę zrobiłam dlatego, żeby ludzie mieli inspirację. Inspirację do zmiany życia. Można ją czytać od lewa do prawa i każdego dnia co innego, bo tylko są pewne takie działy związane z przeżywaniem człowieka. Na przykład są relacje rodzinne i nie tylko, ale głównie rodzinne. Jest taki rozdział Łaskawie obchodzić się ze sobą. To dotyczy głównie pracy i naszego przepracowania, naszego nadwysiłku i energii, którą spalamy w pracy i już właściwie potem nie mamy na nic, więc żeby do tego delikatnie podejść. No i jest przepiękny też rozdział, co nas niszczy, co nas buduje. Tu jest do wyboru, do koloru, a wszystkie te informacje pochodzące od psychologów, psychoterapeutów, terapeutów, trenerów biznesowych, lekarzy, a też i mądrych ludzi zwyczajnie, mieszczą się w takiej ramie. Z jednej strony Brian Tracy, który twardo stoi na ziemi, jest między innymi przecież ekspertem sprzedaży i człowiekiem sukcesu, a Valerio Albisettim, który jest psychiatrą, psychologiem i który przez 40 lat, jak pisze, myślał, że jest uprawniony do poprawiania ludzi. I naprawdę czynił to, starając im się pomóc i miał doskonałe wyniki. A teraz mówi nie, to nie tędy droga. Człowiek warto by się poprawił sam.
I ja też jestem tego zdania. Sama przeszłam trudną drogę, wiem, że jest to możliwe. Mam mnóstwo znajomych osób, które uważają, które też przeszły taki trud. I kiedy się przekopały przez swoją smugę cienia, czy tam <laughs> szarą strefę, jakby to powiedzieć, po przekopaniu są innymi ludźmi. I cenią i życie, i partnerów, i wszystko, co mają dokoła. I inne są dla nich związki z innymi ludźmi, przyjaźnie. I są bardzo wdzięczne za to, że tak teraz jest, bo mogło być znacznie gorzej. Więc wszystkie, to jest książka dla tych, którzy poszukują. Taka instrukcja codzienności do wiecznego stosowania do ostatniego dnia życia, bo człowiek nigdy nie będzie, no nie wiem, jakiś idealny. Ciągle na coś musimy się godzić, ciągle z czymś musimy obcować, prawda? A na okładce jest taki, to jest moja twarz i jest na przykład kwiat lotosu, ale taki przecięty na pół. Wszystko jest pozamykane i gardło, i chwasty są, i różne rzeczy. I ktoś mnie zapytał, mówi tak, o, Grażyna, to tak jest u ciebie? Ja mówię, u każdego człowieka. Dlatego, że ten kołtun robimy sobie każdego dnia. A potem albo ten kołtun rośnie, narasta i owija nas, <laughs> albo też po prostu go rozplątujemy. Więc ja jestem za rozplątaniem i za takim oczyszczeniem codziennym. I to też jest taka książka dla ludzi, którzy szukają czegoś więcej w życiu. Bo tak jak mówią mądrzy, życie to nie jest tylko jedzenie, praca, jedzenie, spanie i seks. To jest przygoda, to jest zaszczyt, że jesteśmy tu na ziemi i że możemy być ludźmi. Więc warto wykorzystać taki czas w sposób może trochę bardziej, nie wiem, odpowiedzialny to chyba jest złe słowo, ale w sposób twórczy. O!
Mówisz o tym, że człowiek ma kołtun w sobie i ten kołtun trzeba oczyścić. Ale ja myślę, że każdy ma dużo tych kołtunów. Całą stertę tych kołtunów. Jak taki porządny kołtunowiec. I teraz skąd wiedzieć, od którego zacząć?
Wiesz, ja nie jestem psychologiem, ale z tego, co się zorientowałam i z tego, co sama po sobie wiem, zacząć po pierwsze nie od uzdrawiania całej rodziny, tylko od zrobienia porządku ze sobą. I ja zaczęłabym od świadomości ciała. A świadomość ciała to jak najprościej. No po prostu wykonywać ćwiczenia, zwykłe ćwiczenia fizyczne, oddechowe, poruszać się, pobiegać, pokopać, przekopać grządkę, jak kto ma ogródek. Robić coś, co ma związek z ziemią i oddychać przy tym. Oddychać. Wtedy usprawni się człowiek od środka. Bo do tego, żeby się pozbyć mentalnego <laughs> kołtuna, to też trzeba mieć siłę i trzeba mieć energię zwyczajnie.
I więc najpierw ta fizyczność nasza i dopiero jak taka, no to się robi, no nie wiem, 2-3 dni, człowiek już ma trochę tej pary i dopiero jak ta para jest, to tak usiąść w ciszy, bo cisza daje nie tylko skupienie, ale w ciszy przychodzą różne myśli i właśnie one są kołtuniaste. I najpierw ich przychodzi bardzo dużo, a potem coraz mniej, aż przychodzi taki dzień, gdzie siedzisz z wyprostowanym kręgosłupem jak drut i czujesz, że po prostu w tobie płynie energia i ten obieg energii ty poczujesz. Aha, to znaczy, że jest ten moment, kiedy już coś się uruchomiło. Ja pamiętam, jak sama zmagałam się, to był mój trudny czas, bo sama miałam rodzinę alkoholową i też właśnie od siebie zaczęłam tę drogę do normalności wszystkich. <laughs> I pamiętam, jak ćwiczyłam codziennie i miałam takie zwyczajne ćwiczenie, że leżałam sobie na podłodze i tak sobie wyobrażałam, że tam energia przepływa od prawa do lewa, prawda, a potem przez prawą rękę, przez głowę i wypływa lewą rękę. Aż któregoś dnia ja to poczułam fizycznie i mówię, o kurczę, to działa. I tak po kolei. I zaczęłam właśnie od ćwiczeń fizycznych. Potem byłam na tyle silna i mocna, że wiedziałam już, że nie mogę od nikogo niczego wymagać, ani żądać tym bardziej, a muszę sama w sobie mieć taką siłę, która będzie jakby rozpuszczała to, co mam na co dzień w domu. Nie wiem, jak to się zadziało i czy to tylko była, nie wiem, mój umysł tak pracował, czy jeszcze, jak ja mówię, pomagało mi pół nieba, bo wierzę w to też głęboko, że mamy różnych pomocników i anioły i tam jeszcze inne cudowne duchy, które nam pomagają w życiu. Opiekunów, mamy opiekunów duchowych. No i tak krok po kroku, krok po kroku i tę czapkę kożuszaną z kołtunem udało się wrzucić, właściwie to rozpuścić. Nic się nie da zrobić na raz. Dzisiaj lubimy właśnie drogę na skróty i takie szybkie rozwiązania, gotowce. I chcemy, żeby nawet tak gwóźdź miał instrukcję, a rzeczywiście wbijanie gwoździ, jak kupiłam paczkę gwoździ, miało instrukcję, jak bum bum. I wtedy mówię, rany boskie, wszystko łącznie z gwoździem, a do człowieka nie ma klucza. I ten klucz człowiek musi znaleźć sam. No ale warto, żeby miał podpowiedzi, skoro zapędził się w drodze na skróty. No i ta książka jest właśnie taka.
Tutaj powiedziałaś coś Co jest dla mnie istotne, właśnie o tym, to już nawet Sojka kiedyś śpiewał, że dlaczego nie mówimy o tym, co nas boli najbardziej i to wszystko jest takie tłamszone, gdzieś spychane na dno i przykrywane ciągle nowymi, jakimiś nowymi pomysłami, nowymi, ja to nazywam takimi ubraniami zewnętrznymi, nową sukienką czy nową marynarką, tak, że jak nam się stara zepsuła, to po prostu wyrzucamy, zakładamy nową, nie zastanawiając się, czy nam to pasuje, czy to jest zgodne z trendami, po prostu zakładamy coś nowego i patrzymy, co się wydarzy. I w książce mówiłaś, że wiele osób się wypowiadało na temat właśnie instrukcji samoobsługi człowieka. Mnie interesuje, czy ta wiedza, samopoznanie, lepiej ją przyswajamy od osoby, która sama właśnie przerobiła pewne problemy, sama doświadczyła pewnych rzeczy i przeszła pewien proces terapeutyczny własny, czy po prostu jest dobrze wykształconym fachowcem, specjalistą w swojej dziedzinie. Co bardziej pomaga? Czy jest takie coś, co komuś bardziej pomaga, a jeśli tak, no to jak to wygląda?
Słuchaj, no każdy musi znaleźć ten klucz do siebie indywidualnie. Na pewno ja jestem osobą wiarygodną, bo mnie się udało, ale ja nikomu bym przecież nie pomogła. Ja mogę być tylko wiarygodna, bo mówię o uczuciach, które towarzyszyły mnie w trakcie tej drogi. Wiem, ile lat zabrało mi wyczyszczenie moich dzieci, które rosły również w rodzinie patologicznej de facto, no bo alkohol jest patologią, mimo przy całej mądrości całej naszej rodziny i zdolnościach, prawda? I więc moim dzieciom wystarczyło to, że ja swoim przykładem dałam im, znaczy zrobiłam przestrzeń, że one mogły się w tym pozbierać, ale przeszły wielokrotnie terapię. Natomiast dla kogoś, kto nie umie w ogóle odkrywać swoich emocji, a jest to związane, jak okazało się całkiem, niedawno, mogę o tym powiedzieć, a jest to, okazało się, związane ze zdradą w dzieciństwie. To, że nie rozwinęły się emocje u człowieka, to, że jest zamknięty. Tam korzeni tego procesu warto poszukać w dzieciństwie, bo to, że rodzice nie szanowali naszej odrębności, naszych sekretów, że przy stole dzielili się tymi naszymi sekretami największymi, najświętszymi, z uśmiechem na ustach, ze swoją rodziną albo ze znajomymi. <laughs> Och, Piotruś to tam, prawda, dalej sika, albo mam kłopoty, albo ciągle ma chore gardło, albo się zakochał tam w Asi z 5B. To tam są te trudności, choć to niewinnie brzmi. To jest, jak mówi ksiądz Józef Tischner, utracenie pierwotnej, naturalnej ufności, jaką ma dziecko w relacji do swojego rodzica. I jeżeli człowiek nie przeora, nie przekopie tego ponownie, to taki będzie do końca życia. Nie będzie mógł stworzyć związku, jak stworzy, to kulawy.
Więc jeżeli człowiek się zorientuje, że coś jest nie tak, to wtedy warto po prostu poszukać terapeuty, coacha. Jest mnóstwo metod, które odpinają to, co nam te ogony z dzieciństwa, ogony z przeszłości. Ale nie warto ich pielęgnować ani hodować. Nie? Więc jest droga i taka, nie, według mnie jest droga raczej profesjonalna. A ja to mogłam tylko być przykładem dla swoich dzieci, ale też odsyłałam do profesjonalistów, tyle że byłam w lepszej sytuacji, bo wiedziałam, kto jest dobry w czym. <laughs> Więc zresztą one same sygnalizowały, mamo, chyba coś jest nie tak, bo przestaję spać, albo robię więcej błędów, albo coś się dzieje, albo na przykład nie mogę wejść do metra, bo każde spojrzenie mężczyzny to po prostu zalewa mnie fala gorąca. Albo miałam telefon, mamo, jestem w parku, mamo, nie wiem, co ze sobą zrobić, mam jakiś po prostu tak jak depresja i nie wiem, gdzie mam iść, jestem nad Wisłą. Jak ja się czułam? Po prostu 120 w samochód i jadę i dzwonię, a telefon nie odpowiada. Patrzę, idzie po moście. Bo oczywiście wyobraźnię mamy różną. Dzisiaj moje dziewczyny są fantastycznie przygotowane do życia, są bardzo otwarte, ale są też świadome tego, co niesie życie i są niezwykle pracowite. Tak jak one oddychają, trenują to oddychanie, wyrzucają te różne myśli, choroby, bo to jak układ odpornościowy słabnie, no to wszystko włazi przecież na człowieka. Jak one to potrafią robić, jakie są konsekwentne w jedzeniu i we wszystkim, to powiem szczerze, że podziwiam, podziwiam. Ja jestem obowiązkowa, ale nie aż tak. <laughs>
Mówiłaś o zdradzie i tutaj mi się nasunął taki przykład. Już kiedyś Wojciech Eichelberger pisał książkę Zdradzony przez ojca. Nie wiem, czy jest książka Zdradzona przez matkę, ale myślę, że to, co poruszyłaś, właśnie problem zdrady w dzieciństwie, czy też braku szacunku okazywanego człowiekowi małemu.
To jest zdrada.
Tak, ale tutaj mówię, no ważny jest szacunek, żeby mieć ten szacunek względem człowieka do człowieka, czy to jest mały człowiek, czy trochę większy, czy duży, czy bardzo duży, czy młodszy, czy starszy, żeby traktować go jako równoprawnego partnera, mojego syna, moją córkę, moją matkę, mojego ojca, mojego męża. I przez to, że nie umiemy tego szacunku okazywać, bo ten szacunek nie jest nam wpajany, mamy później problemy w dorosłym życiu. Ja jestem wielkim zwolennikiem właśnie teorii, które mówią o tym, że wszystko to, co nam się nagromadziło w dzieciństwie, to wychodzi w życiu dorosłym. I nie można nagle zmienić, tak jak ja mówię tą metaforą o tych sukienkach, że dzisiaj zakładam niebieską, jutro czerwoną, bo to nie zadziała, bo dopóki nie zobaczymy, w jakim kolorze nam faktycznie jest do twarzy, albo jaki kolor nam przeszkadza, tak długo trudno nam będzie te kolory życia sobie właściwie dobrać.
Mhm. A mogę tylko jedno słówko wtrącić?
Ależ całą stertę.
Nie, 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 słuchaj. Tutaj rzecz polega na tym, że my troszkę drugiego człowieka traktujemy teraz jako towar. Jak powiedziałaś tak o tych sukienkach, o wymianie. Jak nie pasuje, do widzenia, następna osoba. Żadnej pracy. Żadnej wspólnej pracy, a życie polega na pracy. Nikt nie powiedział, że związek jest po to, żeby obie strony w związku doznały tej przemiany, żeby się wzmocniły.
Bo my się teraz koncentrujemy na tym, żeby ja było zaspokajane. Ja mam mieć sukces w pracy, ja mam mieć sukces w małżeństwie, ja mam mieć sukces w rodzicielstwie, mam mieć sukces, nie wiem, towarzyski.
Dokładnie. Tak, tak, tak.
Natomiast my jako para, my jako rodzina, my jako matka-córka, my jako matka-syn, czy ojciec, dziadek nie funkcjonujemy.
No właśnie.
Są rodziny wielopokoleniowe nawet, które funkcjonują, są rodzinami, gdzie mamy wielość odrębnych ja. Natomiast nie ma tego my. Tego my absolutnie brakuje.
No kiedyś to było. No tak się zadziało, ale naprawdę nie chciałabym być towarem na rynku.
Ależ nie jesteś. <laughs>
<laughs> Nie, no co ty, ale w tej chwili tak to działa.
Ja myślę, że to jest tylko kwestia podejścia, prawda? Czyli jeżeli pozwalamy sobie na instrukcję bycia człowiekiem towarem, no to stajemy się tym towarem.
Mhm. Tak, aha.
Jeżeli jesteśmy człowiekiem operującym gdzieś w okolicach wartości, no to
Mhm. Więc ja jestem za wartościami.
nawet gdy inni nas potraktują jako towar, czy jakiś przedmiot, to i tak nas to nie obejdzie.
Dokładnie. Wiesz, kiedy robiłam audycję o zdradzie, to miałam mnóstwo maili od takich młodych ludzi, którzy pisali tak. Proszę pani, ale seks to jest inna sprawa. Mam żonę i tu jest w porządku. Ale tamta mi się podoba, bo ma duży biust. Ja tego pojąć nie mogę. <laughs>
Nie no, ja rozumiem, że może się podobać jednym kobieta z dużym biustem, drugiej kobieta z małym biustem. Ale to jest dokładnie tak samo jak z wystawą w markecie.
Ale tak, dokładnie.
No, to, że mi się podobają buty za 3,5 tysiąca, nie znaczy, że je kupię.
Dokładnie, dokładnie. To trzeba mieć też szacunek do samego siebie.
Lub...
Mężczyzna, który ma szacunek do siebie, nie zrobi tego kobiecie, którą kocha.
No tak, ale ten szacunek to znowu wracamy do źródła, tak?
Tak, tak.
Wynika z tych pierwotnych jakichś tam uwarunkowań, które przerobiliśmy jako dzieci.
Do zdrady, którą zafundowali nam rodzice.
Nieświadomie najczęściej.
No nieświadomie, ale teraz już świadomie, a więc tak.
Ale teraz świadomie tak jako nowi rodzice mogą coś nad tym zrobić, coś przepracować.
Tak. Mhm.
Ale jest trudno. Powiem Ci, że często się spotykam z określeniami, że jestem jaki jestem, albo Ci się to podoba, albo nie i nara. Albo mnie akceptujesz, albo mnie nie akceptujesz.
To jest najgorsza rzecz. To jest przyzwolenie społeczne. Ja takiego przyzwolenia bym sobie nie dała.
Ani też w najbliższym otoczeniu nie tolerowałabym tego. Jeżeli, no bo zazwyczaj to mówią takie osoby, które są agresywne, które są porywcze i tak dalej. Kupiłaś mnie w całości i z tymi emocjami też.
Widziały gały, co brały.
Tak, jestem za tym, żeby nie tłumić emocji, ale można to wyrażać w inny sposób.
Mhm.
Natomiast nie można pozwolić sobie na to, żeby moje emocje były krzywdzące dla drugiej osoby. Ja muszę nad tym panować, ja jestem świadomą osobą. Właśnie to nas odróżnia od innych gatunków, <laughs> prawda, na tej ziemi, że mamy świadomość i mamy rozum, więc korzystajmy z tego.
I to jest taka świetna, myślę, takie określenie tej instrukcji samoobsługi człowieka, czyli nie zmieniam świata, zmieniam siebie. Zaczynam od siebie, od tego, co mnie boli, sprawdzam dlaczego i sobie idę w głąb.
Dokładnie. Mhm.
Tak głęboko, jak tylko mogę.
Mhm.
Bo to, co dzisiaj mi się wydaje problemem, jest taką warstwą cebulkową, pod którym jest kolejne coś, kolejne, kolejne, kolejne.
Tak.
I do tego sedna można dochodzić i 30 kilka lat, co jest optymistyczne wbrew pozorom,
Mhm. No nie, ja mówię do końca życia.
bo się robimy coraz bardziej tacy światli, świadomi siebie, a tym samym tworzymy szczęśliwe rodziny, szczęśliwe związki, szczęśliwe, szczęśliwe społeczeństwa.
Mhm. Mhm. I przyciągamy szczęśliwych ludzi.
A to przede wszystkim, tak.
I przyciągamy szczęśliwych ludzi. Bo na przykład, jeżeli ktoś mi mówi o jakichś czarnych takich scenariuszach, no bo ma takie same wokół, ja mówię, kurtka, a ja tego nie widzę, ja tego nie mam koło siebie, to co to jest? Ja już teraz wiem, że ja przyciągam innych ludzi. Ale to też wykonałam jakąś ogromną pracę, którą mi się udało wykonać. Jestem dumna z tego, że mnie się udało, mojemu mężowi się udało, moim dzieciom się udało, mojej rodzinie całej się udało. To jest wielka frajda. Wydaje mi się, że coś jest na rzeczy. Tak jak ktoś powiedział, że jesteśmy tu po to właśnie, żeby przemienić się. No to tak, to ja czuję, że to tak jest.
Żeby być szczęśliwymi ludźmi.
Tak, tak.
Tak, ja też się z tym zgadzam. Co więcej, tutaj ty wspomniałaś o prawie przyciągania, że przyciągamy to, co chcemy, ale też jest bardzo wielu sceptyków odnośnie prawa przyciągania, którzy mówią, ciągle chcę wygrać w tego totka i nic nie wygrywam, tak?
Hmm.
I też taką mam uwagę właśnie, że im więcej mamy wszystkiego takiego złego nagromadzonego w sobie, tych wszystkich niewłaściwych zachowań, emocji, tym trudniej przyciągnąć coś przeciwnego.
Mhm. Mhm.
Czyli jeżeli nie pracujemy nad sobą w kontekście, nie wiem, dowolnej cechy, czyli nie wiem, bycie chociażby uprzejmym, czy mniej kłótliwym, czy mniej agresywnym, to trudno oczekiwać, że z dnia na dzień, czy tam w ciągu tygodnia przyciągniemy przeciwieństwo, bo tu mamy wielką górę jakiegoś problemu, z którym się musimy, tak, to ten kołtun, z którym musimy sobie uporać.
Mhm. Tak. To jest kołtun, tak. <laughs>
Nie rozczeszemy kołtuna jednym grzebyczkiem w ciągu 5 minut.
No, no dokładnie. Coś miałam powiedzieć, ale teraz już zapomniałam, ale to nie szkodzi, nie szkodzi.
Nie szkodzi.
A, bo ty powiedziałaś, że O wygranej w totolotka. Wiesz co, czasami jeśli chodzi o pieniądze, to jest tak, że może samych pieniędzy nie mamy, ale mamy fantastyczną rodzinę, mamy przyjaciół, w rezultacie mamy na jedzenie, na życie. Może nie tak, jak ma sąsiadka zza płotu albo z tej samej ulicy, ale mamy coś, co nas buduje wspólnie, prawda? Fajną rodzinę, mamy swoje pasje i stać nas na to czy na tamto. A inni mają mnóstwo pieniędzy i mają tylko pracę i pieniądze i nic więcej.
Bo to jest właśnie kwestia tego, jaki cel sobie ustalamy.
Tak, tak.
Czy chcemy być szczęśliwi, czy chcemy być bogaci, tak?
Mhm.
Bo niekoniecznie jedno z drugim musi się łączyć.
Znaczy najlepiej.
Bo to też zależy, jaki mamy ten...
Tak, można być szczęśliwym i bogatym, bo my znamy takich ludzi.
Oczywiście. Oczywiście, ale chodzi o to, że jeżeli mamy ustalony negatywny schemat z dzieciństwa, załóżmy, czy z młodości, że pieniądze są z definicji złe, że bogactwo jest złe, że milionerami zostają tylko oszuści i przekręci, a my gdzieś tam jednak chcemy być tymi dobrymi ludźmi, no to nam nie będzie szło w parze bycie dobrym człowiekiem i bogatym, tak? Tutaj będzie się kłóciło wewnętrznie.
Wiesz co, właśnie tu jest cudowny w książce Brian Tracy, który mówi, że ma 3 synów i jego synowie od dnia urodzin nie słyszeli jednego słowa, które by stawiało, które by stawiało pod znakiem zapytania to, czy oni będą nie tylko porządnymi ludźmi, ale czy będą świetnymi ludźmi w życiu, czy będą sobie dawali radę. Motywowani przez 30 kilka lat. On jest taki bogaty, ale on codziennie siedzi w ciszy, codziennie medytuje, codziennie czyta święte księgi. Po co? To nie z powodu żadnej religii. On powiedział, że to jest higiena psychiczna, bo inaczej tych pieniędzy by nie było.
Nie było, tak.
I sukcesu by nie było.
Tu się zgadzam. Tutaj też jak patrzę z perspektywy na moją córkę, która w tej chwili ma 3 latka, chodzi już do przedszkola i w domu zawsze słyszy, że jest mądra, kochana, ją wspieramy, staramy się zawsze ją tak pozytywnie dowartościowywać. Natomiast parę dni temu powiedziała mi, jestem głupia. I się pytam, czemu tak uważasz? Bo tak powiedzieli. Kto? W przedszkolu. I tu jest straszny właśnie taki problem, że można wykonywać dużą pracę, motywować i robić różne rzeczy, ale tak długo jak się właśnie nie rozmawia, nie ustala takich, skąd dziecko ma negatywne wzorce, tak długo to dziecko właściwie się samo edukuje i ta zdrada dorosłych przejawia się również w takiej formie.
O, tak. Aha. Mhm. Mhm. No to prawda.
Tutaj trzeba być bardzo właśnie uważnym.
Uważnym, ale z drugiej strony, wiesz, Tischner też powiedział coś takiego. Może i ludzie samotni, bez rodziny, byliby bardziej szczęśliwi, bo mniej by cierpieli, ale to dopiero pełnia człowieczeństwa jest wtedy, kiedy są jakby z innych światów, kobieta, mężczyzna i rzeczy się dzieją między nimi i w tej całej rodzinie łącznie z dziećmi.
Po prostu trzeba tego doświadczyć, żeby poczuć, czym jest życie i co ma naprawdę wartość. Ale im szybciej, no tym lepiej.
No i ja się tutaj też zgodzę, że dzieci są takimi nauczycielami życia, że właściwie wszystko, co dzieci nam pokazują, to jest wszystko to, co jest w nas, czyli lustereczko, tak, są naszymi takimi nauczycielami, nauczycielami cierpliwości, nauczycielami szacunku, nauczycielami ufności, nauczycielami mnóstwa różnych fajnych cech, które się po prostu z nas wychodzą.
Tak. Dokładnie. Lustereczko. No. Mhm. Mhm. Ale i też nośnikami lęków, agresji, tak, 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 wszystko dorosłych.
Naszych, naszej. Dorosłych, tak.
Potem jak się wchodzi, to w którymś tekście jest napisane, to chyba Robert Fryczkowski o tym pisze, że wchodzi się do mieszkania i właściwie patrzy się, jak reaguje dziecko. I można wtedy od razu odkryć, co się dzieje między rodzicami.
Świetne.
Że dziecko jest takim lustrem obrazu emocjonalnego całej rodziny.
Rodziny. Bardzo fajne.
Więc jeżeli ono jest agresywne, pyskate, gdzieś tam takie, no to nie wina dziecka. To jest sprawa dorosłych.
Ale nigdy nic nie jest winą dziecka, tak? No bo dziecko z racji tego, że jest dzieckiem, no nie ponosi winy za...
Tak, tak, tak. Nie, ale nie w tym sensie, że na przykład ktoś zabierze nawet zabawkę, czy jak, to można zareagować zawsze w dwojaki sposób, prawda?
Mhm.
Jeżeli dziecko zawsze reaguje agresywnie, negatywnie i tak dalej, to ukłon, ukłon <laughs> wobec mamy, taty i tu jest praca do zrobienia.
Lustro, lustro do wzięcia, tak.
Lustro, lustro. Tak.
Czyli co by nie mówić, na każdym etapie rozwoju, na każdym etapie życia, w naszej tutaj wycieczce, którą ja nazywam projektem Ziemia, musimy zacząć od siebie. Po prostu ja jestem jedynym początkiem i końcem zmiany, która we mnie jest, tak? Jestem jedynym
Prawda, święta.
początkiem i końcem tego wszystkiego, co się w życiu dzieje. Nie partner, nie zła sąsiadka, nie upierdliwy szef, tylko ja, ani rodzice.
Ani rodzice.